Kolejna historia młodego mężczyzny, bardzo młodego, którego rodzice byli tak pokłóceni, że się do siebie nie odzywali i mówili do niego: idź do tej pani, powiedz to, idź zapytaj pana tego o to. I to dziecko przez 7 długich lat chodziło od mamy do taty, od taty do mamy, przenosząc informacje. W międzyczasie pisało rozpaczliwe listy do różnych zgromadzeń zakonnych, prosząc o to, by się modlili o to pogodzenie się rodziców. Rodzice pogodzili się po 7 latach, a on został z takim głębokim uczuciem i z taką głęboką raną w swoim życiu na zawsze. Do dzisiaj nie ułożył sobie życia. Do dzisiaj nie potrafi w miłości komukolwiek zaufać, nie potrafi też przyjąć miłości.